Dzień dobry raz jeszcze. Jestem tutaj z człowiekiem instytucją. Maciek Budzik.
Witam. Jak mnie zwą, jednoosobowy kombajn multimedialny.
Media fan, fan mediów.
Tak mnie czasem nazywają, tak nazywam sam siebie.
Naprawdę nikt z sobą nie współpracuje? Sam wszystko?
Nie, ostatnio to jest...
Ile osób zatrudniłeś ostatnio?
Stały team to jest dwie osoby, ale z magazynem i z marką współpracuje jakieś 10, 12 chyba osób. No a oprócz tego jest mnóstwo...
Dobra, bez reklamy.
Tak, okej.
Nie o tobie będziemy tu gadać.
<laughs> Nie udało mi się znowu, no.
Spotkaliśmy się na forum IAB. Jak impresje twoje?
Forum IAB i Internet Poland to ja miałem bardzo mieszane uczucia do tych dwóch imprez jednocześnie, równolegle. I bałem się, że forum IAB skanibalizuje trochę targi Internet Poland. A tymczasem, co jest bardzo miło, myliłem się.
Czy tego typu forum jest interesujące tylko z punktu widzenia biznesu, z punktu widzenia firm, z punktu widzenia tych ludzi, którzy używają internetu jako narzędzia komunikacji internetowej? Czy dzieje się tu coś też takiego, co będzie miało konsekwencje dla takiego, jak się mówi, zwykłego zjadacza chleba?
Ja bym chciał, żeby tak się działo i pewnie organizatorzy też by chcieli. Niestety tutaj, być może ze względu na miejsce, być może trochę na to też, że impreza branży internetowej tak jest skomunikowana, nie ma tutaj zwykłych konsumentów. I to jest też trochę problem. Wszystkich, którzy pasjonują się nowymi mediami, nowymi technologiami, ten język, my się podniecamy, skanujemy tam kody, QR kody, jakieś geolokalizacja, czekinujemy się na Foursquare'ze, a tymczasem, kiedy spotykam się ze zwykłymi konsumentami i mówię o tych nowych technologiach i o nowych rozwiązaniach w reklamie, to patrzą na mnie jak na kosmitę.
Mhm. Mhm. Tak.
I to jest rzeczywiście problem.
Ale wiesz co, bo to jest problem, dlatego że nam zresztą się udało kiedy przez kilka lat razem pracować dla najlepszego pisma w tej branży, nie wymienię nazwy i tak wszyscy wiedzą. I obserwowaliśmy to, że już wtedy, nawet przy tych mediach above the line, ta cała aparatura, ten cały sztafaż przygotowania intelektualnego, nauka służąca temu, żeby dowiedzieć się, jak pracuje mózg konsumenta i tak dalej, i tak dalej. I on już był przez to osaczony. Teraz dochodzi takie narzędzie podłe i silne jak internet. Czy rzeczywiście ja jako konsument, oczywiście pytanie jest prowokacyjne, powinienem się bać?
Powinieneś wiedzieć, jak działa internet. I powinieneś wiedzieć, że reklama, komunikat reklamowy, konsument prowadzi z tobą pewną jakąś grę.
Mhm.
Tylko teraz te szanse się wyrównały, bo o ile teraz cały czas firmy Właściciele marek zatrudniają i wydają mnóstwo pieniędzy na specjalistów od kolorów, od tego, kiedy wyemitować reklamę. Ta reklama jest i tak głośniejsza, mimo że jest cichsza. Od tego, jak kolory, żeby wcisnąć ci do głowy produkt, którego ty nie potrzebujesz, a chcą sprawić, żebyś potrzebował, to teraz konsument ma dzisiaj trochę więcej możliwości. Znaczy może krzyknąć, nie, tak, ma też narzędzie.
Ma też narzędzie.
Nie podoba mi się to coś, twój produkt jest bublem. Ostatnia historia z kasowaniem kont z banku na tego. Dzisiaj ten dystans między konsumentem a szefem dużej firmy to jest tylko jedno kliknięcie. Mój fanpage i twój fanpage, prawda?
Tak, tak, tak.
To nie jest już wysoka wieża, ochroniarze i mogę dowalić firmie, mając dostęp do klawiatury i do komputera.
Ostatnie pytanie. Powiedz mi, czy... Bo branża rozwija się, jak widać, fantastycznie, mnóstwo młodych ludzi, bardzo prężna, sam jestem tutaj pod wrażeniem. Czy polski biznes jest do tego narzędzia przyzwyczajony, przygotowany? Czy rozumie, czy umie korzystać?
To takie imprezy jak ta właśnie temu służą, żeby przygotowywał tego. Jeszcze nie.
Czyli powinno być więcej ludzi z firm, zwykłych firm, które się dowiadują.
Tak. Ja też często spotykam się i z agencjami, i często też jako bloger staram się promować różnego rodzaju i kampanie, i rozwiązania. I one przechodzą fajnie przez agencje reklamowe, interaktywne i gdzieś tam napotkają barierę niezrozumienia albo niezrozumienia tego działania przez klienta i są stopowane. I to jest największe wyzwanie, ale to o tym branża sobie doskonale zdaje sprawę, a takie imprezy jak ta na pewno temu pomagają.
Maciek, dziękuję bardzo. Moim gościem był Maciej Budzik, Mediafun, czyli fan mediów.
Dzięki. Tak jest. Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki za rozmowę.